Witajcie na kanale Studio Opatów. Znajdujemy się w pobliżu Wykusu na Kropce, na polanie, która jest związana właśnie z Ponurym, z Nurtem, z partyzantami z terenu tutaj województwa świętokrzyskiego, ogólnie tu z lasów siekierzyńskich. Znajdujemy się tu przed pomnikiem dokładnie. Można odczytać tutaj Stowarzyszenie Pamięci Ponury Nurt i Nadleśnictwo Suchedniów przyczyniło się do powstania tego pomnika. Ogólny widok na pomnik. Troszkę brakuje flagi, no ale nie wiemy, jakie są przyczyny. Obok tu też mamy pamiątkowy pomnik, gdzie są wypisani cichociemni, którzy właśnie zostali oddelegowani na teren świętokrzyskich lasów. Ogólny widok na polanę. Mamy tablicę. Oczywiście zaczynamy od komendanta. Mamy tu tablicę Ponurego, którego z nikim się nie da pomylić po jego marsowej minie. Obok jak zwykle uśmiechnięty Nurt, który ponoć nawet wśród żołnierzy był odbierany jako wesoły i wyrozumiały dowódca. A tu mamy robota. Można powiedzieć, że najbardziej znani i ludzie, którzy najbardziej się wykazali w naszym regionie. Tutaj mamy Twardego oraz Czarkę. Serdecznie zapraszam Was do łączenia turystyki i patriotyzmu, bo bardzo można znaleźć wesoło, bardzo można znaleźć ciekawe miejsca, bardzo wielu można spotkać ciekawych i interesujących ludzi. Tak więc, jeśli macie chwilę czasu, jeśli macie ochotę, zapraszam na Wykus, na Kropkę. Dziękuję, to tyle. Dla Studia Opatów Michał Pobratym. Dzięki, cześć.